Układanie puzzli albo podróż przez synapsy. Jak to jest, że wiadomość zasłyszana podczas jazdy samochodem potrafi doprowadzić do tego, że równolegle wyruszacie w niecodzienną wędrówkę, tym razem po synapsach? Trasa Cieszyn-Wisła. Kilometry uciekają powoli, jesienny krajobraz tak samo, aż do chwili, kiedy z włączonego radia słyszę 19 października 202 roku przed naszą erą Scypion Afrykański Starszy pokonał Hannibala w bitwie pod Somą. I zaczyna się jazda przez epoki, miejsca, literaturę, film i muzykę. Jedziecie ze mną? Siadajcie więc, zapinajcie pasy, ruszamy. Zaczynamy oczywiście od bitwy. Przegrana przez Hannibala w 202 roku przed naszą erą kończy panowanie Kartaginy i w ostateczności doprowadza do jej całkowitego zniszczenia. Teraz kolejny zakręt. Tym razem do początków powstania miasta, prowadzącym nas wprost do legendarnej królewny fenickiej, założycielki Kartaginy, Dydony i do jej romansu z Eneaszem. Eneasz to uciekinier spod Troi. Podczas swojej wędrówki zjawia się na dworze pięknej królewny, rozkochuje ją w sobie i zostawia. Zrozpaczona Dydona umiera, a rodzi się, tak przynajmniej głosi legenda i Owidiusz w swej Eneidzie, odwieczna nienawiść pomiędzy Rzymianami i Kartagińczykami. Historię tragicznej miłości Dydony i Eneasza, opowiedzianą przez Wergiliusza w Eneidzie, reaktywował muzycznie Henry Purcell w roku 1689, pisząc niewielką operę z obezwładniającą muzyczną skargą w jej finale. Posłuchajcie.
Na tym jednak nie koniec. Po ten wątek muzyczno-literacki sięgał wielu dawnych i współczesnych muzyków, a jedną z nich była Alison Moyet. I to właśnie jej wykonanie teraz usłyszycie.
When I am laid in earth, may my wrongs create no trouble, no trouble in thy breast. When I am laid in earth, may my wrongs create no trouble, no trouble in thy breast. Remember me, remember me, but I forget my fate. Remember me, but I forget my fate. Remember me, remember me, but I forget my fate. Remember me, but I forget my fate.
Jedno i drugie wykonanie robi wrażenie, prawda? Teraz jednak należy się małe wyjaśnienie. Na muzyczny trop antycznej historii wpadłem oczywiście przez przypadek, oglądając film produkcji polskiej Ciemno prawie noc w reżyserii Borysa Lankosza. Tam właśnie zwróciłem uwagę na scenę, która była oprawiona muzycznie tymże fragmentem opery. Krótkie poszukiwania w necie i już wiedziałem.
Był czarny, czarny las. A w tym czarnym, czarnym lesie był czarny, czarny dom. A w tym czarnym, czarnym domu był czarny, czarny pokój. A w tym czarnym, czarnym pokoju był czarny, czarny stół. Na tym czarnym, czarnym stole była czarna, czarna trumna, a w tej czarnej, czarnej trumnie był biały, biały trup.
Alicja, wróciłaś.
No, przyjechałam do pracy. Mówiłam panu przez telefon. Mam napisać reportaż.
Proszę mi opowiedzieć o dniu, kiedy zginęła Angelika.
A co pani myśli, że ja nie wiem, co ludzie mówią?
Problem w Polsce polega na tym, że nie ci mają dzieci, co trzeba.
Angelika Mizera, Patryk Miłka i Kalinka Jakubek. Chcę, żeby wróciły całe i zdrowe.
Tata mówi, żeby pani zajęła się żywymi.
To znaczy, że one nie żyją?
Nie wiem, co Kalinka chciała utopić w morzu.
Kotojady.
Jak znów przyjdą, to bądź proszę tutaj i uratuj nas. Będziesz?
Nasza matka. Opowiem ci o niej wszystko, co wiem.
Ewa?
W najlepszym człowieku otworzą się przejścia, przez które zło wejdzie do środka.
Wzięłyście nóż? Nie. To kto zabił?
Kto by pomyślał, że jedna informacja uruchomi tyle zapadni w szufladkach. Niech no mi teraz tylko ktoś powie, że podróż z Cieszyna do Wisły jest nudna. Na koniec dodam tylko tyle. To wszystko przez kobietę. Gdyby nie Helena, nie byłoby wojny trojańskiej zakończonej zburzeniem Troi i ucieczką Eneasza. Eneasz nie zawędrowałby do Kartaginy, nie zostawiłby Dydony i nie założył starożytnego miasta, które stało się częścią Rzymu. Hannibal nie walczyłby z Rzymem, a Scypion Afrykański nie pokonałby go w 202 roku przed naszą erą. Nie byłoby tylu obrazów, książek, opery i wielu piosenek, a ja nie miałbym tyle zamieszania z tym wszystkim. Na całe szczęście podróż nie była tak długa i mogę ją teraz zakończyć. W przeciwnym razie pewnie doszedłbym w moich imaginacjach aż do Ewy.